Naród wybrał. Wybrał nowego prezydenta. Jak oceniasz tę decyzję?
Oceniam ją bardzo źle. Nie rozumiem, ale muszę się z tym pogodzić, ponieważ połowa wyborców tak zdecydowała, połowa i jeden procent, mniej więcej, dziewięć dziesiątych procenta tych, którzy stawili się do, do urn. E, nie rozumiem tego, nie rozumiem, dlaczego ktoś, kto ma tak wątpliwą reputację i tyle się za nim ciągnie mroku tak naprawdę, bo to jest mrok, e, zostaje prezydentem naszego kraju, czyli będzie nas reprezentował na arenie międzynarodowej, będzie wręczał nominacje generalskie, będzie mianował ambasadorów. Dość to przerażające dla mnie. Pomijam już to, że wątpię w kompetencje pana Nawrockiego. Rafał Trzaskowski od lat sprawdzał się jako prezydent miasta. Trochę to trzeba traktować jak taką mega ogromną firmę, prawda? Jeżeli ktoś umie zarządzać taką dużą firmą, jakim jest miasto, mogę mieć nadzieję, że będzie zarządzał tak wielką firmą, jaką, jaką jest państwo. Pan Nawrocki takich kompetencji nie ma, no ale cóż, trzeba się pogodzić z wyborem.
Mhm. E, To, co też e, analizowałam, e, to jak poszczególne grupy społeczne oddawały swój głos e, i na przykład e, wśród młodych, wśród osób pomiędzy osiemnastym a dwudziestym dziewiątym rokiem życia, niewielką przewagą, ale jednak właśnie wygrał e, pan Nawrocki. Czy to jest dla ciebie zaskoczenie?
Tak, to jest dla mnie zaskoczenie. Wydaje mi się, że młodzież się radykalizuje, że przechyla się w prawą stronę coraz bardziej. Być może jest to zmęczenie tym duopolem P O PiS, ale pan Nawrocki jest bezpośrednio związany z PiS-em i nawet jeżeli będzie mówił, że jest bezpartyjny, że jest kandydatem obywatelskim, guzik prawda nie jest żadnym kandydatem obywatelskim. Myślę, że młodzi ludzie za to zapłacą, zapłacimy za to wszystko, za te, wszyscy za te wybory, e, takie, jakie, jakie, jakich dokonujemy. No ale trudno, cóż, cóż począć, no musimy się z tym pogodzić. Myślę, że czeka nas chaos w państwie i nic konstruktywnego w najbliższym czasie tutaj się dla nas nie wydarzy.